Cześć, z tej strony Kunegundek i w dzisiejszym poradniku przedstawię Wam, jak udostępnić programom możliwość komunikacji za pośrednictwem zapory systemu Windows. Aby tego dokonać, należy wejść w Start, panel sterowania, zapory systemu Windows, zezwalaj programowi lub funkcji na dostęp przez zaporę systemu Windows. I następnie trzeba przycisnąć, tam kliknąć przycisk Zmień ustawienia. Teraz możemy tu zmieniać ustawienia jakby przypuszczenia nas przez zaporę, czy tam programu naszego przez zaporę. Wystarczy tylko wyszukać na przykład dany program, na przykład, nie wiem, Google Chrome, na publiczny na przykład. No. Jeśli nie znajdziemy naszego programu na tej liście, to musimy przejść musimy kliknąć zezwalaj na dostęp innego programu, odszukać tu jakiś program, na przykład, no nie wiem, na przykład GG, ale jest na pewno. I tu nam zostaje dodane do listy. Dzięki za uwagę, zapraszam do oglądania kolejnych poradników. Zapraszam także do lajkowania filmiku, komentowania, subskrypcji mojego kanału i cześć!